Jedziemy! Hej! Hej!
Jedziemy, panowie!
Zapraszamy wszystkich!
Rączki w górę!
Zaczynajmy od naszego pana Witolda.
Witka, znaczy się naleśnika.
Tak jest. Witku, nasz ty kochany, mordeńko, jak my cię lubimy. Ty, chłopie, nam zrobisz połowę programu. Witek bowiem postanowił dopaść prawdę, to znaczy Ziobro.
A ścigał Ziobrę czy prawdę?
Ścigał się z rozumem i trafił na manowce. Sami zobaczcie, no bo każdy komentarz nasz jest nieudolną podróbką talentu tego niebywałego naprawdę trefnisia.
Komisji nie jest dochodzenie do prawdy, tylko dochodzenie do Zbigniewa Ziobro coraz bliżej, więc będziemy Ziobro wzywać do skutku i na pewno z tej drogi nie ustąpimy.
To jest serio film, czy to jest sztuczna inteligencja?
Ale ja doceniam. Po raz pierwszy usłyszeliśmy prawdę.
Ale jak?
No,
Jak on mógł powiedzieć, że mamy w dupie prawdę właśnie?
ale to powiedział, no czego oczekujesz od polityków? Żeby właśnie ta szczerość z nich wypłynęła. I wypłynęła. Każdym porem.
<laughs> Witkowej skóry.
Tak.
Słuchaj, Witek też postanowił napisać tweeta. I jest takie <laughs> cudowne, bo Witek jednego tweeta pisał 3 razy. Zaczął od pisania zbój <laughs> przez U zwykłe, ale na końcu poszło już mu dobrze. Zobaczcie zresztą sami.
No i gdyby się dało edytować wystąpienia telewizyjne, też by mu poszło dobrze.
Ale <laughs> niestety nie wyedytował siebie na żywo. Rany.
Idźmy dalej.
Nie, przepraszam.
Nie?
Ja chcę tylko jedną rzecz powiedzieć. To jest...
Grillujemy naleśnika dalej?
Nie, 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 to jest mój apel do wyborców z Opola. Naprawdę, chcielibyśmy was poznać. Poznać tych, którzy głosowali na Witka. Bo na pewno jesteście w stanie dostarczyć nam wiele rozrywki.
Na chleb tak zarabiacie?
Tak jest. Tak jest. No.
Przejdźmy do tego, czym żyje cała Polska. Wybory prezydenckie. Już za chwilę, już za momencik dowiemy się, kto wygrał ten pasjonujący wyścig.